Cześć, lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z Unreal Tournament 2003. Dalej walczymy, dalej <laughs> bawimy się z Team Deathmatchami. Zostały nam jeszcze 4. Ta mapa jest moją ulubioną, ale dobra, najpierw to. 15 jako limit. Wiecie co? Tę mapę to ja tak kocham. Boże, ta mapa jest dla mnie takim... Jak myślę o Unreal 2003, to myślę o tej mapie. O, można tak powiedzieć. Dobra, zostawimy na razie ustawienia takie, jakie są. Parę osób powinno mnie tutaj bronić. O Jesus. Uuu, ta, no już, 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 patrz, patrz. Dobra, żyjemy. Nic się złego nie dzieje. Piąteczka. Fajnie się unoszą. Fajnie się unoszą. Ojej. Duchy. Fuck. Teraz mnie zabijam. 40 HP. Dobra. A tutaj jest wiecznie walka o to, co się tutaj pojawia. Tylko nie pamiętam, co tutaj się pojawia. Więc dobrze, możemy sobie tutaj po prostu zostać i czekać. A równie dobrze możemy iść przed siebie i robić dalej rozwałkę. No to attack their base to będzie attack their base. Oki, nie żyje. Ło! No, tego się nie spodziewałam. <laughs> Czwóreczka. Trochę amunicji. Bardzo mi się chce kichnąć. Ale Boże, o Jezu! Ty 1 HP mi został. I teraz nie wiem, czy brać adrenalinę. Dobra, żyję. Dobra. Po co mamy dawać im jakiś... tego, jak to się mówi. Po co dawać im fraga, skoro możemy przeżyć? <laughs> Proste. O. Dobra, przysmażymy cię troszeczkę. Ach ty, George, ach ty. Dobra, nieważne kto, ważne, że wygrane. Mogę... O! Cannonball. Mhm. Kogo by tutaj wymienić? 87, 75, 58, 85. Dokładnie te same statystyki.
Arkwright 70, 87. O, a mniej. Arkwright jest bardziej agresywny. Agility większe, Team Tactics mniejsze. Dobra, na razie zostawimy. Skarab 58, 71, 81, 96. Ach, kurde. Wiecie co, ciężko w ogóle. Ciężko zdecydować. 60. Może tego Romulusa byśmy wywalili, co? 71. A może ciebie? Ale ma bardzo dobrą statystykę do team taktyki. 71. Jest bardziej agresywny. No. Dobra, zrobimy cię za ciebie. Tak. I teraz moja ulubiona mapa. Boże, uwielbiam tę mapę, słuchajcie, jest taka genialna. Taka genialna. Ulubiona. Nie wiem, czy to chodzi o to, że za dzieciaka po prostu uwielbiałam takie kolory, że jest kolorowo. Nie wiem, naprawdę nie wiem dlaczego, ale uwielbiam tę mapę. I tak, to chyba chodzi o kolory po prostu. Dobra, nie żyję. Dajcie mi lepszą broń, dziękuję. Aha, no to sobie pograłam lepszą bronią. Sorry. O, o. Dobra, cicho tam. A, siódemka, ósemka.
Just hold still and I'll make it quick.
Dobrze. Aj, nie wiem, gdzie są. Skurczybyki. Tam są, patrzcie. No dobrze, przyjdź tu, przyjdź, przyjdź. Przyjdź tu, przyjdź, au. Dobrze, nie żyje. Dobrze, Sfinks też nie żyje. Trzeba by było... <laughs> Dobra, gdzie jesteś? O, o. Nie, nie wykorzystam tego teraz. Przelecę sobie tutaj. Dobra, cicho. Mam najgroźniejszą broń, jaką można mieć. Co z nią zrobię? Nie wiem. Zaraz ją wykorzystamy. No weź giń, dobra. Dobrze, gdzie by to wykorzystać? Gdzie by to puścić?
Jedną osobę zabiłam. No dobra, może być. Lepsze jedno niż nic.
Not even close.
Oj. Ej, mogłabyś zginąć, byczo. Znaczy, nie lubię zabijać swoich, znaczy czerwonych. No. Dobra, bo już mnie zaczęłaś wkurzać.
Step aside.
Tak dosłownie mnie zaczęła już wkurzać. Tam oczywiście się rzucają. Zupełnie jakby tam była ich jakaś kryjówka czy coś. No ja też uwielbiałam na różowym być, po prostu siedziałam na tej wysepce za dzieciaka. Autentycznie siedziałam na tej wysepce i broniłam tej wyspy <laughs> przed innymi. Nie wiem, dlaczego te postacie tak się robią, ale zróbmy to lepiej. Hello. Double domination later is now available. Okej. Najpierw kończymy deathmatche. Kończymy deathmatche. Dobrze, mamy 3 do 1. Mapka mi kochana i uwielbiana. A zresztą wszystkie w tym są moje piąteczka. Ulubione, ukochana i w ogóle. Nie chcę być w niebieskich, ale niestety muszę. I będę na to narzekać do końca. Dobra, wszystko fajnie, pięknie, ale tutaj jeszcze. Aha, tutaj się jeszcze nie zrespiło. Okej. Czerwoni zdobyli pierwszym ten. Niedobrze, niedobrze. A ja nie mam żadnej broni. Uh-oh. Uh-oh. No co jest?
Duck faster next time.
Jesus. Nie mam amunicji, nie. Żart. Sorry, ale... Nie no, kurde. <laughs> Nie miałam żadnej amunicji. Nie. O, w ogóle co ja mam powiedzieć? Zlamiłam tak, tak bardzo.
I'm on your team.
Tak bardzo. No co jest z tobą? Mhm, świetnie. No to teraz odwaliłam. Te potworki, te takie jakby jaszczurki, czy jakby to nazwać, one bardzo lubią chodzić z siódemką. Teraz z siódemką. Czyli właśnie z tym plakiem.
Okej. Tutaj jest ósemeczka. I to już jest to moje oznaczenie, to które normalnie powinno być. Ósemeczka. Dobrze, gdzie jesteście, skurczybyki? Dobra. Jak tak? To zaraz was znajdziemy. Zastanawiałam się przez chwilę, czy to jest mój, czy to nie mój. Dobrze.
Blue team is the winner.
Kolejne nasze. No, cykamy. O nie, Horus. Favorite weapon Shock Rifle. No właśnie. Poczekajcie, Rocket Launcher. Mamy już jednego Biroletha. Bez żadnej flag. Link, minigun i nie ma. Czy ja chcę kogoś wymieniać na Horusa? Horus 75 na 70. Nie. Dobra, swapniemy go. <laughs> O shit. No dobrze. Ta mapa jest tak ogromna. Tak autentycznie jest tak ogromna, że można w niej grać, grać, grać i grać. Dosłownie. Także trzeba znaleźć po prostu jakiegoś swojego i się go trzymać. Na przykład George'a. Okej, weźmiemy sobie boosta. Czerwoni mają już dwa. Zaraz wam pomożemy. Dobrze. O, patrzcie jaka grupka. Już za wami idziemy. Albo i nie idziemy, nie wiem gdzie są. Lol, smyr, smyr. No właśnie to jest to, że ta mapa jest tak ogromna. Można chodzić, szukać się, zamiast być zbitym w jednym miejscu. No dobra, już nie żyjesz. Dobra. Hokers, chociaż się nie umrze z powodu upadku z wysokości.
Mhm. Wiecie, piątka ma jeszcze taką fajną moc, że jeżeli ja mam piątkę i w sensie tego Lingana i ktoś, kto gra ze mną, ma piątkę, to przesyłamy mu swoją, znaczy swoją, doładowujemy mu energię. Poprzez to, że w niego strzelamy prawym przyciskiem, w sensie tym takim ciągłym. Dobra, nikogo nie... O, dobra, widzę. Dobrze. Mhm. Dobrze, 13. Oczywiście nie spojrzałam, do ilu gramy. Trudno. Ale zabierzemy sobie więcej żyćka. Dobrze. Wiecie, czym muzyka mi się kojarzy tutaj? Ta, którą mamy... O Jezu. Z... Boże. Z czym? Z Faraonem. W sensie tą grą Faraon, Kleopatra. Taki właśnie klimat, taki spokojny, delikatny. Tutaj zbudujemy sobie domki. Tutaj nas zestrzelą. Dobra, co się tam dzieje? Dobrze. Giń. Dobra, gdzie jest reszta? Dlatego kocham Team Deathmatcha. Bo jednak nie wszyscy chcą mnie zabić. Tylko mowa. <laughs> Dobra, wbijamy na górę. O, nie ma translokatora. No trudno. Mhm. Tak to ja sobie chyba mogę. O ty, cwaniaku. Niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. 40 HP. No, gdzie jesteście? O, tutaj powinno być nieco HP do zdobycia, bo chyba że zabrał wszystko. No, prawie że tutaj pozostawały jakieś małe ilości. Dobra, to mnie nie interesuje, to mnie najmniej w sumie interesuje.
Dobra, gdzie jesteście? Gdzie są nasi, którzy walczą o życie? Gdzie są ci, którzy chcą im to życie odebrać? O fuck! O fuck! Cała armia. O, świetnie. Dobra, żyjemy.
Blue team is the winner!
Żyjemy i wygrywamy. Congratulations, Team Deathmatch Ladder completed. Danke. <laughs> Kudange. Co to? Dominacja. Coś, czego nienawidzę. Dominacja. Czyli wiecie, trzy albo dwa miejsca do przejęcia, tylko tutaj się chyba może być inaczej rozgrywać. Nie wiem, czy tutaj nie trzeba równocześnie przejąć, żeby zdobyć punkt. Ale to zaraz się okaże. V3, 3, 3. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Ale tutaj chociaż pokazuję, w którą stronę jest który. O-o. Nie.
Red team dominating.
A, oni trzeba przejąć i odczekać chwilę. Wtedy jest punkt. No weź. Giń. O, dobra. Dobra, spadać. Dobra, nie ma translokatora.
Blue team dominating. 8 of Red team dominating. 8 of blue team.
Dobra, spokojnie. Teraz muszą tamci przejąć tamten punkt i przez 10 sekund utrzymać tę dominację.
Blue team dominating.
Dobrze.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Blue team scores.
Dobra.
New round in 5, 4, 3, 2, 1.
A, 5, 4. Widziałam go. Dobra.
Blue team dominating. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Zaraz ktoś przyjdzie.
Blue team scores.
Dobra, ważne, że...
5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, cicho. Oni tam poszli. To my sobie pójdziemy tu. A won mi! A won mi wszyscy stąd.
Blue team dominating. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
7. No.
Blue team score. Adrenaline. Flawless victory.
Dlatego nienawidzę dominacji.
Damarus.
Mało agresywnym. Dobra, to nie chcemy go.
Horus.
Tak, nie chcę go. Bo jest mało agresywny tak naprawdę. Potrzebujemy kogoś, kto będzie odpowiedni dla nas. Szkoda, że nie możemy sobie, wiecie, czego zrobić? Wybrać osób, którymi chcemy grać. Na przykład wiem, że tutaj by się przydał mi bardziej ktoś inny niż ten, niż kogo mi gra wybiera, no ale no cóż. Życie.
Play.
I wiecie, że tej mapy nie pamiętam? Tak naprawdę nie pamiętam. Dobra, tutaj mamy A.
Blue team dominating. 8, 7, averted.
Mhm.
Double kill.
No, pospieszcie się.
Blue team.
Serio?
Blue team.
No co tam się dzieje? Bo zaraz tutaj przyjdą.
Blue.
No. Mówiłam, oni zaraz tutaj przyjdą. Mówiłam.
Blue team dominate. Double kill. Blue team dominating. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No dawaj, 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 dawaj.
Blue team scores.
Dobrze.
New round in 5, 4, 3, 2, 1.
5. <laughs> Znam to na pamięć. Mimo tylu lat. Oni powinni już czekać przy tych punktach, żeby je przejąć.
Blue team dominating. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, wolę, żeby przyszli tutaj czerwoni.
Killing blue team scores.
Jezu, ale było blisko. Wolę, żeby tutaj przyszło, bo ja sobie poradzę.
New round in 5, 4, 3, 2, 1.
Gorzej z tymi moimi debilami z grupy. Niestety nadal brakuje mi troszeczkę
Blue team dominate.
tego.
Averted.
Mhm.
Red team dominating.
Nie! Nie!
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Red team scores.
Serio?
New round in 5, 4, 3, 2, 1.
Nie wiem, gdzie jest to drugie, nie chce mi się szukać, ale nie lubię dominacji. Po prostu tak, żebyśmy przez to przebrnęli, co?
Blue team dominating.
No.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No.
Blue team score.
Dobra.
Adrenaline.
Zobaczcie, jak było blisko.
Blue team is the winner.
I na sam koniec mi zrobili <laughs> adrenalinę na sam koniec, serio. Dobra. Seppuku George, jak ja tej mapy nie lubię. Oj, bardzo nie lubię tej mapy. Ta mapa jest dosyć wredna. W sensie jest duża odległość między punktem A a punktem B. I mi się... O właśnie, uda mi się wyjść. Tutaj jest punkt A, a punkt B jest tutaj, tam, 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 tam. Jeszcze go nie widać. Tak, o właśnie tam. I trzeba jeszcze zejść naokoło, więc to będzie ostatnia mapa na dzisiaj. No i jeszcze jest taki problem, że jest sporo mobów do zabijania. Translokatora nie mamy. Więc kto pierwszy, ten lepszy. No zdobądźcie.
First blood. Double kill.
Dobra. Dobra, jedni zostają, widzę. To my idziemy. Dobrze, łączcie sobie na pozycję. Ja sobie idę na nich. Tam idą z tamtej strony, więc może z tej strony będę miała luzik. I przejmiemy sobie A, zanim oni przejmą B. Mhm. Teraz tam się dzieje rzeźnia. Idą tutaj. Mhm, kolejny.
Blue team dominating.
Dobrze.
8, 7, 6, 5, killing spree.
Gdzie?
3, 2, 1.
Nie.
Blue team scores.
Zostawić mój punkt.
New round in 5, 4, 3, 2, 1.
Dobrze. Spokojnie. Oj, bardzo nie lubię tej mapy. Mhm. Tam się w ogóle czerwoni respią, więc...
Blue team dominating.
Więc...
7, 6, 4.
Nie, nie.
Narrowly averted.
Nie. Szkurde, no tak blisko. Tak blisko. I teraz jeszcze powiedzcie, że nie dacie sobie rady, żeby... Cicho. Oni tam poszli, a ja tutaj przejmę.
Blue team dominating. 8, 7, 6, averted.
No, wiedziałam.
Blue team dominating.
Dobrze.
8, 7, 6, averted.
No. Tutaj idą, świetnie.
Red team dominating. 8, averted.
Nie. Mhm. To, co zrobiłam, było genialne.
Blue team dominating. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2.
Blue killing spree.
Dobrze.
Adrenaline. New round in.
No i bardzo dobrze.
5, 4, 3, 2, 1.
Ostatni punkcik dawać. Dawać go! Zobaczycie te emocje na Bombing Run. To będzie coś. Nie, ale rzeczywiście tej mapy tak nienawidzę.
Blue team dominating.
Mhm.
Averted.
<laughs> Zresztą czego ja się spodziewałam? Dobra, booster. Okej. Dobra, weźmiemy sobie więcej amunicji, zawsze to coś. Mhm.
Blue team dominating.
Nie.
8, 7, 6, double kill.
Nie. Dobra.
4, 3, 2, 1.
Giń.
Blue team scores.
Dobrze. No, to na dzisiaj będzie to tyle.
Flawless victory.
Mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę. Boże, ta zrobiła -1 iris. Ja pierdzielę. Trzymajcie się i cześć.